Siemano, z tej strony Radio. Witam was już w czwartym odcinku z Minecraft Poke Go. Jest dzisiaj ze mną Dicmou.
Witam, witam.
No i jak ostatnio widzieliście, doszliśmy do Vermilion City, widzicie tutaj na ekranie. I rozkminiłem w końcu, jak usiąść na tym schodku. No, no nie wiem, będziemy zaczynali. Dobra, czekajcie, wyjdę z, tej, z tych F jedynek i piątek. Wezmę książkę do ręki, aż połówki Dex.
Patrz, ile Pokemonów.
O Jezus. O, Spinarak, jego jeszcze nie mam. To użyję Raspberry, tak na...
Ja też wiem.
Tak na... Nie wiem, jak to powiedzieć.
Pewnie. O, złapał się.
No, złapcie się będą. No i musiał uciec. <laughs> O, fajnie.
Ratata sobie połapiemy tutaj.
Dobra, P G. P G, transferujemy. Kolejny P G.
Uciekło.
O, złapał się.
Co to było? Na transfery pójdę.
P G, Pidgeotów to my po prostu, wiesz, od zarąbania zrobimy.
My robimy taki gang Pidgeotów. Będziemy same Pidgeoty te stawiać.
No właśnie. No Ratatę też stransferujemy. No i nie wiem, coś tutaj jeszcze. A tam, ile tego jest przy Pokestopie? Chyba kolejny para z Dicmou, to masz szansę.
dwadzieścia C P. To ja sobie to po odcinku ten transferuję.
A nie, to Lediba. Czekaj, to łapiemy Ledibę. O, widzicie?
Jak
Złapana. I odbierzemy Pokestopa. No nic tam interesującego.
Gucci Indyk. O, złapał się.
<laughs> Indyk.
P G.
Dobra, stransferujemy.
Te P G są serio bardzo silne.
Weź w Polsce ich jest też od zarąbania. O, Diko, zobacz, można odbierać teraz od Gymu bonus.
Są bardzo silne.
I co ja dostałem? Dostałem Pokecoiny. Ty nie, nie uwierzysz, Diku, patrz, jakie rzadkie Pokemony znalazłem.
Też dostałem.
Patrz na to.
Kurczak.
A tutaj jeszcze rzadszy, patrz, Miltank. Tam to był Torchic, ale tutaj jest Miltank.
O, dawaj, łapiemy.
Dobra, dajesz, łapiemy. Diku, chodź tutaj.
Zmarnowałem Pokebola.
Chodź, Miltanka bierzemy, łapię go. Czekaj, Raspberry jeszcze nie użyję.
Raspberry.
Nie można. To jakiś nowy Pokemon, którego jeszcze nie znaleźliśmy. W Pokedexie nawet.
Badanie trzeba zrobić.
No właśnie, profesor Akacja. Dobra, Diko, to chodź może tutaj, bo tam jest Pokestop.
Nawet.
Nie wiem, wspominałem, że już doszliśmy do Vermilion.
E, tak.
Patrz, jakie parkiery. Dobra, jestem lawa. <laughs> Czekaj, może się tutaj uda. Chyba się da wskoczyć, wiesz?
Czekaj, trzeba się rozpędzić.
No właśnie, trzeba tak na końcu bloku wskoczyć.
Dobra, ja już się skaczę, bo się nie da.
Chyba się...
<laughs>
<laughs> Tu, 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 tu są schody.
No, na łatwiznę pójdziemy. O, Rhyhorn. Swinub, Spinarak. Są takie rzadkie Pokemony.
Hmm.
Rhyhorna też ostatnio chyba łapaliśmy.
trzysta czterdzieści siedem C P.
Ale mi Dicmou po słuchawkach romnąłeś. Dobra, a tutaj te piętnaście, a ten Swinub?
Masz.
Nie, nic nie szkodzi, już się nie wiem, nie wstydź się.
sto pięćdziesiąt.
O, Swinub złapany. No i Spinarak jeszcze. Chyba na Pokebola powinien się złapać. No, złapał się. Dobra, i Pokestopa odbierzemy. Okidoki. Odebrany. No i chyba możemy iść Dicmou dalej, prawda? Już to może bym odwiedził ten gym, a ty?
Chodźmy do gymu.
Nie? Czekajcie, zobaczymy, czy jest nas więcej nadal z e, Mystiku. Tak, Mystic nadal rządzi. Jedyny prawilny team. Czekaj, gdzie my...
Czekaj, spadłem.
Gdzie poszliśmy?
Czekaj, bo spadłem, muszę do ciebie.
O, Pokestop.
Ja, ja tutaj w elektrowni jestem.
O, odebrałeś ten Pokestop?
Nie, bo jest... spadłem.
Gdzieś ty wlazł?
Ziemi. A ja ci tu zaprowadzę, chodź, bo tu musimy wyjść.
Jak tutaj wejść?
Chodź do mnie.
Czekaj, tutaj jest jakieś wejście z góry. E, widziałem drzwi, nie jestem aż taką lamą, jakby co.
Chodź.
<laughs>
Chodź tu, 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 tu.
Czekaj, tam jest jakieś wejście.
Musimy to zwiedzić. Mówię ci, chodź pod ziemiami.
Żółwiem ninja jestem. Ja po sufitach łażę.
Chodź tu.
Diku, ale jestem na górze, zobacz. <laughs>
Nie widzę cię, halo.
No w gymie jestem w środku, na górze.
Widzę twój nick. Czekaj, a ja jestem na dachu.
No właśnie ja też byłem na dachu. Poczekaj, ci pokażę wejście. O, tutaj, Dicmou był.
Mówię ci, że drabinkami. Chodź, chodź, chodź za mną, chodź.
Tutaj jest wejście.
Ale ja mam tam chyba pokażę ci jakieś tajemnicze przejścia.
Dobra, to pokaż. Dobra, skok wiary. To jest, to jest cały czas... O, zobacz, P G. Czemu się tak potekstu, <laughs> podekscytowałem? Czemu wszystkie te P J mają dziesięć C P?
Najlepsze. Patrz.
Zubat! O, mamy. Nie, nie chcę cię transferować. Bo nie wiem, czy jest lepszy. E, Dicmou, gdzie ty jesteś?
Są jakieś fajne wejścia. Tu.
Tutaj?
Tu sobie.
O, jesteś. No jeszcze to się to zamknęło za mną.
Odkrywam jakiś sekret.
No, <laughs> no nie książka, tylko ten przycisk. O dobra, dzięki, Dicmou. A co to jest?
Tak.
<coughs> Zakrztusiłem się śliną. <laughs>
Co, co ja odkryłem?
Co ty jakieś lochy znalazłeś?
Co, what?
Myślałem, że to kibel. Czekaj, to jest nawet Pokemony. Zobacz.
Co to jest?
To jakiś Pokemon jest. Rhyhorn.
No się by tutaj nie zmieścił przecież.
sto dziewięć. Czekaj, tutaj coś jeszcze jest. Do, Donphan tutaj jest, zobacz. Za ścianą.
Chodź, idziemy po niego.
Ja chcę, ja chcę Donphana. No znowu przed twarzą idealnie się zamknęło. Dobra, jak do tego, może jest, to tutaj do Donphana. Nie. Czekajcie. O, dobra. Już możemy dalej. Ej, Dicmou, otwórz mi to, bo nie mogę tam wejść.
Czekaj, już biegnę. Gdzie to? O, tu jest.
Bo ja nie mogę wejść tutaj. Dobra, to chodź może do gymu pójdziemy.
Dzikie zwiedzanie.
To tutaj chyba.
Urban.
Chyba tutaj jest wejście, Dicmou.
To. Gdzie jesteś? Czekaj, bo... Dobra. O, jestem.
Boże, jak mnie ugryzła ta mucha, co przed nagraniem mi latała w pokoju.
Musimy iść do Donphana, chodź.
Donphan. Jak zwykle. Czekaj, będę ci trzymał. Nie, głupia książka. <laughs> O, Ratata. Złapmy. Już cię lubię, Ratata.
Zobacz.
Zubata to łapaliśmy chyba.
Chodź może tu. Tam jest Pokestop.
Widzicie, rozkminiamy po prostu, jak wejść do Donphana. A może on się tylko po prostu zbugował, ten Donphan.
Nie wiem, będę za ścianą.
A ja nie mogę nim zakręcić. Dobra, chodź może do gymu wejdziemy, żeby odłożyć jakieś Pokemony.
Chodźmy.
Ej, on... Ej, zobacz, tylko on chyba jest neutralny, ten gym.
To musimy go przejąć. Chodź.
Tutaj chyba jest też wejście. Dobra, wbiłem do gymu.
Z buta wjeżdżam.
Gdzie ja jestem? Jakie duże to jest.
Co to jest? A ja pamiętam te, te miejsce.
Jakieś komputery znalazłem. Dicmou, ratunku. Jak stąd wyjść? A ja się wkopałem. Dicmou, jestem w labiryncie.
Dobra, no to jak stąd... No dobra, tutaj jest wyjście. E, jest takie cięcie, bo po prostu mi internet wywaliło jak zwykle. No, czemu nie mogę stąd wyjść? No, <laughs> no cały czas się te drzwi zamykają.
Gdzie jesteś?
O dobra, wyszedłem stąd.
Jest w sali.
Czekaj, wchodzę na, wchodzę na dach tego gymu. No nie wiem, ja wbiłem do jakiegoś miejsca i w ogóle nie ogarniałem, gdzie byłem.
Czekaj.
O, widzę ciebie. Znaczy twój, e, twój nick widzę.
Jesteś nade mną.
O dobra, jest gym.
Czekaj, to... Tak przeskoczyłeś.
Bo wiesz, pa parkury.
Przyjmujemy go?
Czemu to nie działa?
Książki nie masz.
A książki, dobra, już się dziwię, że mam znowu laga. No i może Pokemony zostawić. To zostawiamy coś słabego, Dicmou, czy silnego?
Średniego bym ci zostawił.
Średniego, tak? To Swinaba zostawię. No, a ty Rhyhorna, dobra.
No, mamy dzień.
A Prestige, a Prestige niech se wbijają.
No.
Poczekaj, Dicmou, gdzie teraz jest wyjście? Bo ja się gubię w tym gymie.
Tutaj. No dobra.
Ja jestem na dole, poczekaj. Nie ogarniam tego gymu. Dobra, szyb, szybko teraz zwiedzamy to miasto, bo to miasto jest jakieś, jakimś labiryntem.
Skomplikowane. To jest elektrownia, tak? Ten gym.
Można tak powiedzieć.
Tak. Tak, tak, to jest elektrownia. Pamiętam.
I patrz, to jest do segregowania śmieci.
No.
Czekaj, to jest szkło, to, to ja nie wiem. To jest papier, to plastik. Co to jest to czerwone?
Puszki.
Jakie spłuczki?
Puszki.
A puszczki, a ja spłuczki. <laughs> Tak się dziwię, czemu ktoś tam kible wywala, czy co? Co to jest tylko w ogóle jakieś takie modernistyczne tam? Dobra, to poczekaj, odbierzemy to.
Są, nie wiem.
I poczekaj, zobaczę, co to jest.
Są wypełniacze. Są wypełniacze, tak zwane.
Betoniacze.
Wypełniacze.
Wypełniacze, ja betoniacze. Ej, to jest ten statek, co był w Vermilion City.
O, powiązanie.
Czekaj, parkury. E, jakby co, zachęcam do odcinka, gdzie właśnie na statku walczyłem. Był jeden cały odcinek z tego. Możemy go sobie pozwiedzać. Tu może będzie kapitan tego statku, chyba kapitan Stern się nazywał, tak kojarzę. No tutaj helikopter może sobie wylądować. O! Tylko dziesiątka się wykluła.
Tak? A, jeszcze za dwa kilometry.
Mister Mime.
To jest dwa kilometry. To takie średnie.
No, no takie średnio. Znaczy, to jest taki regionalny, europejski Pokemon. No poczekaj, co tutaj sobie...
Francuski.
Ej, mam kolejną dziesiątkę, to może to też włożę, prawda?
No. Chyba najbardziej się opłaca piątki.
Za, za kilka odcinków zobaczycie tą dziesiątkę. Dobra, poczekaj, to pójdziemy na Pokestopy.
Taki dziwny dość ten port, prawda? Znaczy fort.
No. Fort, to nie fort.
Mi się myli to. O, niszczę trawę. Dobra. Tutaj też tak dziwnie umieściłem.
Ten statek się nazywa Sunray?
Co?
Nie wiem, chodź zobaczyć. Masz Optifine'a?
Mam.
To zobacz, co tam jest napisane na tej tablicy.
Na tej?
No.
S S Zanrey.
Chyba to statek, tak?
Tak, no znaczy w Pokemonach to się nazywało S S Ann. Anny. Wiesz, świętej Anny. Czekajcie, kolejne cięcie. Dobra, witam was po kolejnej przerwie. Mam taki fajny internet, już przepraszam was za to. No i przez przypadek Dicmoua zaprosiłem do walki.
Mhm.
Dobra, P J-a mam.
Stop. Nie, już przejęliśmy tą kwestię.
Dobra, close menu. Tego z Pokestopa już wzięliśmy, prawda?
No tak.
No to poczekaj, tylko... No to... Boże, co to jest tutaj? Myślałem, że to jakiś statek taki dziwny. To taki budynek. To może tego Pokestopa odebrać.
No i możemy iść do kolejnego miasta.
No tylko Pokestopa weźmiemy, prawda?
No. Tylko w którą stronę trzeba iść?
To tam, gdzie właśnie chyba weszliśmy, prawda?
Yy, no.
Dobra, mam dwójkę. Yy, I teraz tak, idziemy dalej.
Chyba tamtędy.
No tak. Boże, to moje skrzypiące biurko. Dobra, idziemy, idziemy. A ten Pokestop pewnie się już odnowił, prawda?
Tam pewnie tak.
No nie wiem, powinien się raczej odnowić, bo przy tych śmieciach to było. No wiecie, tych budynków nie opłaca się za bardzo zwiedzać, bo w nich nic nie ma.
Serio, nic nie ma.
Bo gdyby tam chociaż jakieś N P C-ty były, no to może by było pozwiedzać, ale tam nie ma nic.
No zobacz, chodź zobaczyć, to jest.
No może by chociaż do jednego budynku wejść. No.
<laughs>
<laughs> Popatrzcie, wysokoklasowej e, lampy.
Bardzo ładnie. Chyba zapomnieli tutaj zabudować.
Wiesz... No dobra, możemy jeszcze ten domek, domek modernistyczny obejrzeć.
A to ten bardzo ładny blok.
No patrz tutaj. Residents only upstairs. Exit to parking garage. Garage. Jak ja tutaj wejść?
No i teraz to fa fa fajnie nam. Tutaj zamknęli.
No to, tutaj nawet trochę zarządzone.
Zamknęli.
Aha.
Też takie no.
Tutaj co mamy? A tutaj tylko goście.
Wyjście.
No to się włamuje, niczym w G T A.
Dobra, Dicmou, chodź, pójdziemy do kolejnego miasta. Gdzie?
Idziemy.
Bo to chyba tam było, Dicmou, zobacz, bo tam jest jakieś wyjście.
No, tamtędy, tak, tak, tak. I w prawo.
Dobra. To dobre takie. W ogóle co to jest tutaj, co ja mam? Modules. A, pewnie chodzi o lure modul. Czyli wiesz, lure to... No, ogarniesz Dicmou, prawda? Tego Pokestopa jeszcze trzeba odebrać. Tak, e, wiesz, na pożegnanie z miastem. Halo. Dobra, witam was po kolejnym cięciu. Internet jak zwykle do niczego. To biegniemy do kolejnego miasta. Tak ogólnie, gdzie jesteś, Dicmou?
Tu. Słucham?
Gdzie ogólnie jesteś?
E, przy wyjściu.
Czekaj, to ja do jakiegoś złego wyjścia pobiegłem.
E, tam, Czekaj, wyjdę.
O, po-, piętnasty poziom.
Tędy chodź.
Lure module, Egg Incubator, Lucky Egg, Incense, Raspberry, Hyper Potion, Great Ball. O, fajnie. Poczekajcie.
Chodź tutaj za mną.
Więcej e, tego, jak się nazywa? Pokeboli sobie. Znaczy nie Pokeboli, tylko więcej jajek dam do inkubatora. O, jeszcze jedną mam dziesiątkę, no to damy.
Safron tu jest, wiesz? Niedaleko.
No właśnie do Saffron chyba mieliśmy iść, tylko poczekaj, gdzie jestem?
Ja jestem przy wyjściu tym prawdziwym.
Właśnie, właśnie ja też w jakimś wyjściu jestem, tylko...
No to drugi, to musisz zawrócić i jak tak idziesz, to w lewo.
Dobra, to poczekaj, idę. Idę, idę, idę.
Zawróć w lewo.
Lewo? A, widzę cię. O, i tutaj jest ten nasz <laughs> Pokemon.
Lepszy Pokemon.
O, a tam drugi.
Patrz, tu masz Swampera.
Co mam?
Łuk tego.
A, Wooper, dobra. <laughs> Jaki on... <laughs> Aha. <laughs> Bez komentarza, prawda? Dicmou.
No hala.
O dobra, słuchajcie, bez komentarza, prawda?
No.
Uj, jaki laczek lub... O, co tutaj jest?
Teraz.
Paras, dobra, to jego możemy złapać. No, złapał się od razu.
No.
dwieście siedemdziesiąt dziewięć.
Ech, ma sześćdziesiąt.
No, widziałem tą ratatę, tylko że nie chcę tej rataty.
Patrz. To Safron.
To i Safron jest, tak?
Tak, prosto.
Czekaj, w tym gymie byliśmy?
E, tak byliśmy.
Tak, Tree City. Dobra.
O, speed tu.
I wiecie, za kilka odcinków się wyklują te dwie dziesiątki, więc będzie dobrze.
Mi się na... Zaraz wykryje dziesiątkę.
O, to zobaczymy, co Dicmowi się wykluje. Może coś lepszego niż mister Mime.
No i safron.
O, Dicmou, chodź, mamy Pokestopa po lewej.
Dokładnie mi się wykruje za osiemdziesiąt metrów.
No to najwyżej w kolejnym odcinku zobaczymy.
Ciekawe, czy coś z zespołem R tutaj będzie. Wow, w Saffron City, znaczy jeszcze tego nie było w Fire Redach, bo to tak wam powiem, że jest baza zespołu R. No i nie wiem, chyba będziemy tutaj kończyli Dicmou, prawda?
Mhm.
No to na F pięć idziemy. Jakieś mało olśniewające to jest, muszę powiedzieć.
Jest, y, bardzo fajny napis.
Czekajcie, na Optifine spróbuję wam to pokazać. O, widzicie, Saffron City. Dobra, to to by, było chyba wszystko. No to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba, nie udostępnijcie film. No i bawcie się przy tych filmach. Chcesz coś jeszcze, Dicmou, powiedzieć?
Nie.
To po prostu czekajcie na kolejny odcinek. Na razie i cześć.
Do następnego.